Dzień dobry, dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie na kanale Odmładzanie na Surowo i dzisiaj po raz kolejny spotkanie z Dawidem Piątkowskim. Jak to dobrze przybić z Tobą piątkę!
Za każdym razem jest tak samo wspaniale.
<laughs>
<laughs>
Na żywo jednak to na żywo, tak? Spotkanie kogoś, kim jesteśmy zafascynowani, naprawdę dużo lepiej wychodzi niż tylko rozmowa przez internet. Dzisiaj, Dawid, chcę porozmawiać z Tobą o naprawdę grubych rzeczach, bo chodzi informacja po internecie, że pracując z Tobą można zarobić miliony. I chciałbym...
Powiem więcej na ten temat, no.
I chciałbym się właśnie na ten temat dowiedzieć, ponieważ zaprosiliśmy Dawida do nas na Witariadę po to, żeby pokazał nam, w jaki sposób można otworzyć się na inne możliwości zarabiania większych pieniędzy, osiągnięcia sukcesu w tej dziedzinie życia, czyli tak zwany rozwój osobisty. Dawid jest jednym z naszych fachowców, którego zaprosiliśmy na scenę i zanim o tym powiemy, to jeszcze raz chciałbym Wam przypomnieć, że to, co powiedział dla mnie mój mentor, na moją scenę mogą jakby przyjść i opowiadać o sukcesie osoby, które zarobiły przynajmniej milion złotych w swoim własnym biznesie. Jeśli chcą nas uczyć tak naprawdę, jak zarabiać miliony. A ty zarobiłeś chyba dość sporo tych milionów.
No już parę baniek, <laughs> jeden pit na potwierdzenie, jakby ktoś chciał w umyśle milionera jest, <laughs> nie z tyłu wklejone.
<laughs> Ale dzisiaj niekoniecznie o twoich dochodach, bo my dobrze wiemy, że ty jesteś człowiekiem sukcesu. Napisałeś szesnaście książek, zbudowałeś ile bliźniaków?
No już pod dwieście dochodzimy.
dwieście bliźniaków, tak? Czyli jesteś deweloperem, ale w zeszłym roku zacząłeś coś fascynującego, ponieważ pisząc książki pisałeś je powiedzmy dla innych, ale to były twoje dzieła.
A.
Budując bliźniaki budowałeś je dla innych, ale to też były twoje dzieła, natomiast w tym momencie tworzysz coś innego. Zupełnie inna taka kosmiczna sfera, gdzie nagle mogą przyjść pracować z tobą ludzie i zarabiać miliony razem z tobą.
To było gdzieś tam marzenie, nie? Bo z jednej strony daję tą wiedzę, ale po raz pierwszy mogę dać faktycznie ludziom pracę. Nie? I tak powiedziałeś, że tworzę milionerów. Je, pierwsza osoba już się zbliża do miliona, bo siedem miesięcy jesteśmy na rynku. Mamy pierwszą osobę, która właśnie siedemset tysięcy złotych zarobiła w tym czasie, nie? Także to jest jakby numer jeden nasz w siedem miesięcy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. siedemset tysięcy złotych w siedem miesięcy.
siedem miesięcy, no. I także...
To musi być jakaś piramida finansowa.
No i właśnie nie. Po prostu sprzedajemy najzwyczajniej w świecie fotowoltaikę i pompę ciepła.
Aha, czyli fizyczne rzeczy, akwizycja.
I normalne produkty, no dokładnie. I jest ta branża dosyć specyficzna, no bo jest to tak zwany door to door i tu się można zastanowić, no, że to jest ciężka praca i tak dalej, ale jak już człowiek ma luz i fajny vibe, to się okazuje, że to jest najskuteczniejsza po prostu metoda sprzedaży. Moglibyśmy otworzyć, nie wiem, punkty sprzedażowe w centrach handlowych i tam sprzedawać fotowoltaikę.
Mhm.
Można było to robić przez internet, ale okazuje się, że najskuteczniejszy jest po prostu door to door. I okazuje się, że no z jednej takiej umowy ludzie potrafią zarobić między dwa a dziesięć tysięcy złotych. No i to jest prosta matematyka, że jak sprzedasz takich pięćdziesiąt instalacji w miesiącu, no to można żyć tak, nie?
No dobra, mamy jeszcze raz siedem miesięcy, siedemset tysięcy złotych.
siedem miesięcy to, to jest absurd, no.
Czekaj, ja po prostu muszę się, nie wiem, może ja oczy przetrę, czy to jest na pewno możliwe, bo takich pieniędzy się po prostu w Polsce nie zarabia.
No i to jest fenomen.
Zwłaszcza, że to jest nowa firma, tak? To jest nowy y,
To jest siedem miesięcy jesteśmy na rynku, no.
<laughs> To, to się po prostu...
<laughs> Dokładnie, ale to wiesz, dużo, bardzo dużo osób zarabia kilkanaście tysięcy, kilkadziesiąt, tam powiedzmy te piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia parę, trzydzieści parę, to takich osób już mamy dziesiąt, nie?
Mhm.
Czyli e, no, nie widziałem, nie wiedziałem, że coś takiego jest możliwe, żeby ludzie zarabiali tak dobre pieniądze na tak dużą skalę, bo to jest...
Mhm. Dawid, ja Ci powiem wprost, coś takiego, co Ty w tym momencie robisz, nie istnieje.
<laughs> Ja też tak myślałem. No.
Nie, to nie istnieje, rozumiesz?
<laughs> No.
Ten, to, to, to co żeś, żeście stworzyli, ten model biznesowy i ten sposób zarabiania pieniędzy po prostu się w głowie nie mieści. Ludzie idą do pracy, zarabiają, nie wiem, trzy, pięć, dziesięć, piętnaście tysięcy maksymalnie. Ja znam parę osób, które zajmują bardzo wysokie stanowiska, na przykład ministrowie zarabiają dziewięć dwanaście tysięcy złotych miesięcznie.
No nie, no to, to, to jest niewyobrażalne. Za taką odpowiedzialność, no nie mają odpowiedzialności prawnej, ale przynajmniej moralną gdzieś tam powinni mieć.
Tak.
No jest to niewyobrażalne, no, że nie mając żadnego doświadczenia, możesz nic nie umieć. Wszystkiego od A do Z uczymy, za darmo oczywiście, z czego też jestem właśnie bardzo dumny, bo równie dobrze moglibyśmy zrobić za przeszkolenie i tak dalej.
Mhm.
Chcesz z nami współpracować? Dobra, daj dychę, to Cię nauczymy. Ale z Bartkiem bardzo mocno, z moim wspólnikiem Bartkiem Wojdatem postanowiliśmy, żeby każdy miał równe szanse, żeby każdy miał możliwość, nie? Także jest to też taka fajna idea, że za ogromny wkład, jaki dajemy szkoleniowy, cały nasz know-how, nikt nie musi dać ani złotówki, nie? Czyli możesz być pusty, masz tylko wolę do pracy, jesteś w stanie u nas osiągnąć sukces.
Powiem Ci, że jesteś takim ideałem osoby do współpracy, Dawid. Ponieważ Ty tak naprawdę nic nie chcesz od nikogo. Sam kreujesz w swoim życiu i tak szczerze mówiąc, jeśli miałbym wybierać spośród wszystkich osób, które w tym momencie gdzieś są dostępne, które chciałyby z nami współpracować, jesteś idealny do tego, ponieważ Ty dajesz. Dajesz wiedzę niesamowitą od wielu lat. Inspirujesz, tak? Jeśli ktoś, nie wiem, krytykuje Cię, to znaczy, że po prostu Ci strasznie zazdrości, ponieważ Ty osiągnąłeś w młodym wieku, bo jeszcze nawet czterdziestki nie masz, tak?
trzydzieści sześć. <laughs> Zbliżamy się, zbliżamy się.
trzydzieści.
<laughs>
Ale gdzie to trzydzieści sześć? No, przy, przy wieku trzydziestu sześciu lat jesteś w sam, stanie już sam kreować milionerów, czyli coś niesamowitego. No po prostu nie wiem, czy nawet takie książki istnieją, że w siedem miesięcy jesteśmy w stanie y, tworzyć ludzi, którzy zarabiają masę pieniędzy. Ale dobra, mamy tego y, rekordzistę, że tak powiem. Powiedziałeś, że są osoby, które po kilkanaście tysięcy zarabiają.
I takich jest bardzo dużo, no.
Tak? I teraz powiedz mi, ile osób pracuje już z wami?
Jest duża rotacja, nie? To jest dosyć ciekawe, że dużo osób przychodzi, zarobi te kilkanaście tysięcy i na przykład mówią, że nie, to nie dla nich, bo, bo na przykład jest to za trudne.
Mhm.
Bo jednak, bo jednak wymaga to samodyscypliny, bo nikt rano cię za rękę nie weźmie, że musisz być o ósmej rano w pracy, tylko to jest praca taka, że sam de facto decydujesz, ile pracujesz, kiedy pracujesz, jak pracujesz.
Spoko, normalne. Mhm. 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 Ale zaraz, zaraz, czy ktoś z Was, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ale na tą, ale na tą chwilę mamy około dwieście osób.
Jeśli ktoś z Was chciałby prac- decydować, kiedy pracuje, ile pracuje i za ile pracuje, <laughs> To jest hit w ogóle.
To to jest hit, nie? Ale psychologia ludzka jest taka, że jeżeli, jeżeli masz nad sobą takiego bata, że masz szefa i zostaniesz zwolniony, jak nie będziesz o ósmej rano, to ludzie jakoś potrafią trzymać tą samodyscyplinę.
Nie wiem, co ty mówisz w ogóle. No tak.
Ale gdy nie ma tego zewnętrznego bodźca takiego, który ci każe, bo tu ci nikt nic nie każe, to się dzieje coś bardzo ciekawego, że ludzie się rozleniwiają.
<laughs> Oczywiście.
Ale mamy na przykład takich gigantów, to a propos, tak jak powiedziałem, że z jednej umowy możesz zarobić między dwa a powiedzmy dziesięć tysięcy na początku. E, mamy gościa, rekordzistę, który dopiero, bo to półtora miesiąca, jak dzisiaj podpiszesz umowę, to za półtora miesiąca dopiero masz wypłatę, ale gościu spisał sześćdziesiąt umów w niecałe dwa miesiące. Możesz sobie to wyobrazić?
O Jezu, sześćdziesiąt ludzie.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt. I teraz wiesz, jeżeli masz talent, y, lubisz ludzi ogólnie, nie?
Tak.
Jeżeli lubisz ludzi, mm, jesteś w miarę komunikatywny, czego można się oczywiście nauczyć, bo to są wszystko skille, których można, na, które można nabyć. E, Moim zdaniem nie masz pomysłu na siebie, nie wiesz, do, co do końca chcesz robić, to daj sobie szansę. Bo jeżeli się okaże, że masz talent, no to niesamowite jest to, że można a. bardzo dużo zarabiać, a b. później dostajesz ludzi pod opiekę i uczysz ty ich w praktyce. I tu już się otwierają ogromne drzwi, bo wiemy o tym, że w każdym biznesie, jak ktoś potrafi zarządzać zespołem, to jest bardzo, bardzo yy, cenny dla rynku w różnych branżach. Czyli już jakby nigdy nie umrzesz z głodu i nigdy się nie będziesz martwił o pieniądze, jak nie, jak potrafisz sprzedawać i jeszcze potrafisz yy, być liderem dla zespołu. Także uczymy ludzi naprawdę, nie dość, że przy okazji wielowymiarowych umiejętności, to jeszcze można na nich bardzo dobrze zarabiać, nie?
Nie wiem, Dawid, jak ty to zrobiłeś. Może jesteś jakimś tutaj aniołem, że tak powiem.
<laughs> Nie.
Przyszedłeś czymś naprawdę konkretnym. Nie dość, że dajesz szkolenie dla tych wszystkich osób, dajesz im konkretne pieniądze, nie muszą wciskać nikomu kitu. I teraz chciałbym o tym powiedzieć, bo to jest bardzo ważna sprawa, bo widzisz, jeśli byś sprzedawał jakieś rzeczy w M L M-ie, w jakimś, nie wiem, piramidzie, perfumy i tak dalej, no to trzeba powiedzmy generalnie, no nie wiem, bardzo mocno w to uwierzyć, no i znaleźć ludzi, którzy też uwierzą w to, co sprzedajesz.
I nie muszą... Mm. Perfumy, no. A tu jest prosta piłka.
Ale ty prosta piłka, to jest po prostu oszczędzasz pieniądze w dłuższej perspektywie czasu na swojej elektryce.
Dokładnie. Tak, ale to jest bardzo proste, bo jak na przykład sprzedajemy coś firmie, no to po dwóch, trzech, maksymalnie czterech latach zwraca ci się instalacja. Czyli trzeba być szalonym, żeby tego nie wziąć, bo e, przedsiębiorcy jak biorą taką fotowoltaikę czy pompę ciepła, to od razu nie płacą jakby nic, a rata leasingu za ten sprzęt, czyli skredytowanie go, jest o połowę przeważnie niższa niż rachunki, jakie mają na, na tym.
Mhm.
Czyli każdy przedsiębiorca jest szaleńcem po prostu, jeżeli tego nie zrobi, jeżeli tego nie kupi.
Mhm. A do tego są jeszcze dotacje, tak?
Oczywiście, nie? Teraz jest w ogóle boom taki na dotacje, że rolnicy to potrafią mieć do dziewięćdziesięciu procent, nie? Także to jest też boom, boom, boom na to wszystko. To jest jakby jedno.
To dlaczego, a ile jest rolników w Polsce, Dawid?
A zwykły jest trzy, trzy i trochę, yy, dlatego jest taki boom na to i dlatego ci ludzie tyle zarabiają, nie?
Może ja się zatrudnię? <laughs> Okej.
I drugi motyw jest taki, że z jednej strony mamy yy, to, ale zwykły człowiek Kowalski między pięć a siedem lat mu się zwraca instalacja, co ma na dachu.
I, a gwarancję masz na piętnaście dwadzieścia lat. Także na pewno zaoszczędzisz, bo ta energia nigdy nie staniała, zawsze idzie tylko w górę, nie ma czegoś takiego, że taniej nagle jest energia, czyli te ceny, które są teraz, to są najtańsze, jakie będą. Będzie cały czas to rosło niestety, a ludzie wtedy nie płacą za nic, nie? Także po pięciu latach nie płacą już za kredyt, jeżeli ktoś w ogóle w kredyt musi brać, bo jak nie musisz brać w kredyt, to od razu nic nie płacisz. Nie?
Ile ciekawe jest takich domów w Polsce? Nie wiem, dziesięć milionów mamy gospodarstw i rolnych i...
Dokładnie nie wiem, ale to są, to są olbrzymie ilości, nie?
To jest teoretycznie dziesięć milionów klientów.
Czyli to, to jest... Tak, i teraz bardzo ciekawe jest to, ten rynek może potrwać jeszcze pięć dziesięć lat, bo jak nie fotowoltaika się na przykład by zapełniła, ale to zaraz wszyscy będą musieli mieć auta elektryczne. No to wtedy będą dokładać sobie na, do, do obecnej instalacji ilość paneli, bo dzięki temu będą mogli za darmo naładować sobie samochód do pracy.
Mhm. Czy wiesz, że się wstrzeliłeś w temat?
No jest to kosmos, nie?
To jest jakiś kosmos po prostu, kochani.
<laughs> Bo
To jest coś niesamowitego, co w tym momencie Dawid opracował. I dlaczego w ogóle o tym mówimy? Dlaczego o tym mówimy? Bo piszecie do nas, że nie stać was, żeby przyjechać na Witariadę. Piszecie do nas wprost. Fajnie by było się z wami spotkać, ale mnie nie stać. To może być najlepsza inwestycja, jaką dokonacie w życiu. Ponieważ spotkacie ludzi w dniu, kiedy będziemy mówili o rozwoju osobistym, którzy A. mają pomysły biznesowe lub na ciekawą pracę, B. mają technologię, czyli uczą dokładnie, jak stać się tą osobą sukcesu, e, będą mieli, będą miały kursy i będą miały książki. Na przykład Moc samokontroli. Dawid, jeśli kupicie, jeśli kupicie, jeśli kupicie bilet na Witariadę, to Dawid dorzuca w pakiecie Moc samokontroli.
dorzucam, dorzucam w pakiecie. <laughs> A to potężna wiedza. Mogę tak od serca powiedzieć, że to jest taki mój święty graal. E, naprawdę, mm, gdy zrozumiemy, że przejmując kontrolę nad naszymi myślami, emocjami, my możemy budować dowolne nawyki. Jak tą jedną, czy te dwie umiejętności de facto opanujemy, my możemy stać się każdym. Bo jak nauczymy się być pracowitym, jak przestaniemy się bać, jak przestaniemy się wstydzić, to my jesteśmy w stanie robić rzeczy nieprawdopodobne. A to jest wszystko do nauczenia, nie?
Dawid, czy jest taka szansa, że znajdą się jedna, dwie, może pięć osób na Witariadzie, które y, zachłysną się tematem i będą mogły z Tobą pracować?
Oczywiście, że tak. Jeżeli tam będziecie, ja tam w ogóle będę z żoną i z moją córką i zamierzam tam, wiesz, przechadzać się. Także oczywiście, że tak. Możemy porozmawiać na temat pracy, na temat waszych pomysłów. Ja zawsze jak jestem na takich eventach, jestem dla ludzi, nie? Nie jestem taką gwiazdą, że <laughs> tylko wchodzę na scenę i potem nara. E, tylko jestem właśnie taki, że jestem dla was i chciałem, żebyście to dobrze zrozumieli. I teraz ty mówiłeś o tych możliwościach biznesowych, o tym, żeby przyjść na taki event, żeby się nauczyć. Taki jeden przykład dam. E, chłop był w branży. Wspomniałeś o M L M-ach. Zarabiał sto, dwieście, trzysta złotych. On przeszedł do naszej branży i zarabiał kilkadziesiąt tysięcy w pierwszym miesiącu. I to jest tak, że albo jesteście w złym miejscu, albo się otaczacie złymi ludźmi, albo e, brakuje wam jakiejś, tak, brakuje wam jakiejś umiejętności.
Produkt jest kiepski.
I teraz gdy my albo nabędziemy tej umiejętności, albo zmienimy miejsce, w którym się znajdujemy, albo otoczenie, to my jesteśmy w stanie wywrócić swoje życie do góry nogami z dnia na dzień. Ale to, czego ludziom, wiesz o tym doskonale, brakuje, to jest albo wiedzy, gdzie, co, jak pójść i z kim, komu zaufać, albo charakteru.
Tak. Mhm.
I teraz ja mam te dwa światy, fajnie, że współpracowałem właśnie z najlepszymi sportowcami na świecie, sam byłem sportowcem e, i mając te doświadczenie szybkich transformacji, bo wiesz, że sportowiec to nie może sobie pozwolić na to, żeby miał problem jakiś e, miesiącami, tylko go trzeba rozwiązać tu i teraz.
Mm.
E, to mamy z jednej strony narzędzia takiej szybkiej transformacji, a z drugiej strony no te biznesy, które ja robię, ja nie wiem, czy to, no, to nie jest szczęście, bo gdzieś tam zawsze za głosem serca się szło, ale to wszystko, co gdzieś tam robię, działa. Ja się właśnie podzielę nie tylko oczywiście tym, e, tym W P Invest Group naszym, które z Bartkiem Wojdatem robimy, ale innymi pomysłami, jak można w bardzo prosty, szybki i skuteczny sposób rozwinąć skrzydła finansowo, żeby w końcu przestać martwić o pieniądze, bo wiemy o tym doskonale, że jak się o nie nie martwimy, to wtedy nasza kreatywność i taka prawdziwa ta duchowość jest w stanie wzrastać, gdy nie trzeba się martwić o te podstawowe rzeczy, nie?
Pięknie to powiedziałeś i wszystkie osoby, które na przykład piszą do nas, że nie stać mnie, żeby się w ten sposób odżywiać na przykład, bo idą do sklepu i kupują najtańsze produkty, bo na takie je dzisiaj stać. Być może nie mają tej wiedzy, nie mają umiejętności, w złej branży działają, nie mają odpowiednich ludzi wokół siebie. Trzymając się ludzi takich jak Dawid, jesteśmy w stanie po prostu rozszerzyć nasze możliwości. Czy każdy z tego skorzysta? No pewnie, że nie. Ale jeśli będziesz miał te wy-, możliwości wyłożone przed sobą, to naprawdę osoby, które skorzystają z tego, będą miały taką trampolinę, żeby wystrzelić w kosmos.
Ja myślę, że tutaj bardzo ważna jest właśnie intencja, czyli jeżeli ktoś z Was przychodzi z intencją, żeby coś wyciągnąć, żeby poprawić swoje życie, że macie takie wewnętrzne pragnienie, że chcesz lepszego życia, chcesz coś wyciągnąć i przyjdziesz tam z kartką, długopisem i będziesz to notował, czy tam nawet na telefonie, ta intencja jest ważna, nie?
Tak.
Czyli jak ktoś ma intencję, że dobra, ja chcę zmienić swoje życie, zainwestujesz wtedy w tym momencie na taki event te pieniądze, bo wtedy to jest inwestycja.
Tak.
Bo yy, choć warzywa są piękne i surowe, ale gdy przyjdziemy na taki event jak warzywo, że po prostu posłuchać, po prostu zobaczyć, no to nie wyciągniemy z tego. Musi być intencja. Ja tam chcę przyjść, żeby zmienić swoje życie. Ja chcę przyjść, żeby wyciągnąć tyle wiedzy, ile to jest możliwe, żeby mi się to zwróciło. I teraz, jeżeli nie dowiem się tego, co chcę, na przykład, na przykład ode mnie od sceny, bo wiemy, że będzie tam wiele bardzo fajnych osób, to wezmę, znajdę tego Dawida tam, <laughs> wytarmoszę, tak, i go po prostu wypytam, co zrobić, jak zrobić w twoim przypadku.
<laughs> I się go po prostu wypytam. Dokładnie.
Także, tak jak powiedziałem, ja tam będę cały czas razem z Anią, Sarą i będę cały czas dla Was, nie?
Niesamowicie się cieszę, kochani, otwieramy się na zupełnie inne możliwości. W projekcie Odmładzanie na surowo, przypomnę, mamy pięć filarów: odżywianie, oczyszczanie, naprawianie, sprawność fizyczna i sprawność umysłowa. Teraz dokładamy następny, bardzo ważny, czyli nasza wolność finansowa. I żeby to nie było tylko takie zwykłe gadanie ludzi, którym się wydaje, co to jest wolność finansowa, zaprosiliśmy dla Was najlepszych. W tym momencie osoby, które są na szczycie, które wydały masę materiału, za darmo wręcz, oddając na przykład takie książki jak Moc, y, Moc Świadomości, Samokontroli, przepraszam, chciałem szybko przeczytać.
Samokontroli. <laughs> Dobrze, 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 pomyliłem się z transformacją świadomości.
<laughs> Tak, e, Moc Samokontroli, e, to są osoby, które mają dla Was gotowe rozwiązania i warto takich osób słuchać, e, zrobić notatki, tak jak Dawid powiedział, zajechać do domu i zastosować. Dostaniecie po prostu konkretne e, zadania, konkretne rzeczy, konkretne ćwiczenia, które możecie wykonać. Powiem Wam szczerze, że ten event, te wydarzenie, ten festiwal zapowiada się po prostu mega. To będzie mistrzostwo świata.
Ja myślę, że on teraz dopiero zaczyna być kompletny, nie? Bo to jest tak, że ciężko czasem jest zadbać o tą sferę psychiczną, jak nie masz poukładanych finansów.
Tak. Tak.
Ja parę razy w moim życiu doświadczyłem tego, że było dramatycznie z pieniędzmi, że były bankructwa i tak dalej. To nie jest czas na rozwój duchowy, nie?
Tak.
On inaczej, w praktyce to wychodzi dobrze, że później mamy takie doświadczenie, jak się z tego wyjdzie, ale gdy się ma taki permanentny problem z finansami, bardzo ciężko wzrastać duchowo, bo jednak myślimy o tym, jak przetrwać, jak zabezpieczyć naszą rodzinę, jak ten następny miesiąc. I to jest takie, fajne jest to, że jak zaczynamy mieć pieniądze, to nie musimy się takimi pierdołami przejmować w ogóle. Nie martwisz się o to, idzie, wchodzisz do restauracji, jesz co chcesz. I chcesz jechać na wakacje, to po prostu jedziesz. Masz jakiś pomysł, tylko po prostu realizujesz, nie? I to, ta wolność finansowa to jest tak naprawdę, tu chodzi o taką wolność wyboru, wolność kreowania, nie? Także cały ten projekt, ja myślę, że teraz on się staje kompletny, bo mamy wszystko, co jest związane z ciałem, doszedł umysł, no i teraz jeszcze te finanse. Ja uważam, że dopiero teraz to jest taka dobra paka, nie?
Zaczynamy po prostu Mistrzostwo Świata.
Po prostu
Rozpędzamy, rozpędzamy Was wszystkich, wszystkich, którzy razem z nami będziecie. E, dorzucamy książkę oczywiście z kodem Dawid pięć. Dostajecie dodatkowo pięć procent upustu. Wpiszcie kod Dawid pięć, aby trzymać książkę, bo później nie będziemy wiedzieli, komu mamy tą książkę przekazać, tak? W każdym bądź razie z kodem macie taniej. E, wpisujcie i się po prostu rejestrujcie. Już nie czekajcie, już nie macie więcej e, powodów, żeby razem z nami nie być, e, ponieważ to będzie Mistrzostwo Świata. Osoby, które razem z nami będą, będą mogły myśleć o tym, że w przeciągu najbliższych kilku miesięcy, maksymalnie roku, dwóch, e, zmienić swoją sytuację totalnie w całym swoim życiu. We wszystkich filarach odmładzania na surowo, ale również w finansach. Także bądźcie z nami koniecznie, dołączcie, pod spodem jest link do kliknięcia. No i Dawid, opowiesz nam o tych milionach, co?
dam Wam takie tipy, które sprawią, żebyście byli w stanie się odnaleźć w tym wszystkim, jak co zacząć, co robić krok po kroku. Postaram się, no, całe serducho włożę w to, żeby tak to skondensować, żebyście Wy nie marnowali swojego czasu, a zarazem żebyście wyszli z tego naprawdę bardzo zadowoleni, żeby te pieniądze były warte, które zainwestujecie w to wszystko. Nie? Także to jest taki cel, który muszę dowieść.
To co? Ja nie mogę się doczekać. Jeszcze jedna piąteczka.
<laughs> Bardzo Ci dziękuję.
Dawid, dziękuję Ci bardzo.
Również, również.
Jesteś, jesteś niesamowity.
<laughs>
Kochani, dziękujemy za wszystkie paluchy, serducha, za to, że dzielicie się tymi materiałami. I do zobaczenia na następnym spotkaniu. Trzymajcie się, pa pa.
Cześć.